Witajcie serdecznie, moi drodzy. Mamy dzisiaj piątek, czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tak właśnie walentynki. Chociaż ja to uważam, że walentynki powinny być przez cały rok, a nie jeden, jeden dzień, prawda? E, kochani, dzisiejsza data wibracyjnie to siódemka. Księżyc znajduje się w znaku Panny. I jak zwykle w piątek robimy sobie karty na piątek, a później króciutko o sobocie i o niedzieli. A więc siódemka. Siódemka to jest dobry czas na odpoczynek i relaks, więc nie wiem, może dzisiaj niekoniecznie w tej energii randki będą się udawać. Może bardziej na jutro bym chyba <laughs> nawet to zostawiła, albo nawet na niedzielę. No, zobaczymy. W każdym bądź razie czas, kiedy potrzebujemy chwili dla siebie, nawet takiego właśnie odpoczynku, relaksu, w zależności od tego, co nas relaksuje. Dla jednych to będzie książka, film, dla innych może siłownia, a może samotny spacer. Chwila dla siebie z własną głową, z własnymi myślami. I tutaj właśnie w tej głowie wiele się będzie działo, bo w Księżycu w znaku Panny my mamy taką chęć właśnie, żeby sobie w głowie wszystko poukładać, uporządkować, tak, żeby porobić sobie takie, powiedzmy, szufladki z rzeczami ważnymi, mniej ważnymi, żeby sobie zrobić jakiś plan, co dalej, tak, czym się powinniśmy zająć. Możemy mieć taką potrzebę właśnie takiej organizacji życia, czy w ogóle przeorganizowania wszystkiego, naszej przestrzeni, wszystkiego, co dookoła nas. No więc no, taka energia, więc tego myślenia dzisiaj może być naprawdę bardzo dużo. I jest to też taka potrzeba właśnie uporządkowania jakby swojego życia, a jak już ktoś nie, nie jest w stanie, to chociaż w szafie zrobi porządek, tak? Żeby, żeby mieć to poczucie, że właśnie nad czymś panuję, za coś jestem odpowiedzialny i coś zależy ode mnie. Więc to też energia temu sprzyja. Jak najbardziej można robić porządki w szafie. Mhm. No i cóż, kochani, karty. <coughs> Przepraszam. Baranek ma dzisiaj pazia pucharów i kartę y, Wybierz miłość. No więc, moi kochani, no to jest akurat sprzyjająca energia, więc barany się może odnajdą jakoś w energii walentynkowej. To jest właśnie taka miła, serdeczna atmosfera. Wybierzcie miłość, karty mówią. No więc pozwólcie sobie na okazywanie uczuć, reagujcie też na to. Możecie dzisiaj być jakoś nawet za bardzo sentymentalni, przynajmniej w waszym poczuciu, bo barany chyba nadmiernie sentymentalne nie są. Czy właśnie romantyczne, no jak najbardziej można sobie na to dzisiaj mm, pozwolić. Możecie dzisiaj podążać za sercem, być przez, te, przez to serce właśnie prowadzonymi. Jak najbardziej tak.
No i kochani, byk. Byk ma dzisiaj maga i kartę nadciąga coś większego. No więc, drogie byki, tutaj w magu tworzycie swoją przestrzeń, tworzycie swoje życie, swoją historię, można, można powiedzieć. Cesarz, cesarz Boże, mag, przepraszam, to ten, który działa, który ma plany, który, który wymyśla wszystko, co się wokół niego dzieje, ma dużą moc właśnie tworzenia, przetwarzania słowa w ciało. No i myślę, że mamy jeszcze tutaj kartę nadciąga coś większego, więc bardzo możliwe, że w tej energii właśnie siódemki, w tym skupieniu będziecie robić jakieś duże plany, ogromne plany, dalekosiężne, dalekowzroczne, które później będziecie sobie powolutku, krok po kroku realizować. Z kolei bliźnięta, kochani, mają dzisiaj dwójkę mieczy i kartę zwiększ swoją energię. No w dwójce mieczy następuje takie troszkę zamknięcie, tak? Szczególnie tutaj czakra serca jest chroniona, tak jakbyśmy się oddzielali od świata, chcieli, chcieli znaleźć taką przestrzeń tylko dla siebie. Często w tej karcie czegoś nie chcemy widzieć, bronimy się przed czymś, tak? Blokujemy swoje emocje, unikamy pewnych sytuacji, nie chce, nie chcemy też się mierzyć z jakimiś problemami. Na dłuższą metę tak się nie da, moi drodzy, więc wcześniej czy później pewnie przyjdzie ten moment, że trzeba będzie stanąć oko w oko z problemem i po prostu się z nim uporać, nie ma innej drogi. Ale na ten moment możecie mieć takie chwilowe poczucie właśnie, że albo jesteście w sytuacji bez wyjścia, nie chcecie właściwie też tego widzieć, nie chcecie właściwie nawet szukać tego wyjścia chyba na ten moment. Pamiętajcie tylko, żeby nie tracić przez to energii, bo to jest też taki moment, że można właśnie wydrenować się z energii, a karty mówią zwiększaj swoją energię, więc zadbajcie o to. Rak, kochani, rak ma dzisiaj dziewiątkę pucharów i kartę znajdź swoje plemię. A to jest akurat karta zadowolenia, spełnienia takiej umiejętności bycia, życia tu i teraz, tak? Więc to jest, myślę, dobre, dobry przekaz, to jest takie spełnienie marzeń, satysfakcja, różne przyjemności, które nas dotykają, które odbieramy i takie poczucie, że wszystko jest w porządku, jesteśmy zadowoleni, realizujemy swoje pragnienia, realizujemy swoje cele, idziemy do przodu, to o czym myślimy, marzymy, to do nas przychodzi. Ważne też, żeby być częścią jakiejś grupy, znaleźć, odnaleźć właśnie swoje plemię i tutaj też się realizować.
Lew, kochani, ma dzisiaj kartę Słońca i karta Zdecyduj. No więc słoneczko to z pewnością sukces, tak? To, to jest taki moment, kiedy wszystko staje się dla nas jasne, e, oczywiste. My tacy, może można powiedzieć, wspaniali, oświeceni w tej karcie, e, pewni siebie, e, w dużej energii. Możecie jak najbardziej dzisiaj podejmować decyzje, bo macie do tego siłę, macie do tego jakby taki entuzjazm i, i wzmocnienie w ogóle, które gdzieś tam w was jest. Na pewno akumulatory podładowane, cieszycie się takim dobrostanem i dobrym samopoczuciem, więc można się tutaj do tego właśnie odnieść, tak? Macie jakąś decyzję do podjęcia, więc spokojnie to, um, spokojnie to zróbcie. To jest też takie duże poczucie wolności i dbanie o siebie samego, o takie swoje prawdziwe ja. Więc to jest też takie zdrowe jakby, tak? Dla naszego ducha. Panna ma szóstkę pucharów i pauzę. No a więc, droga panno, ty możesz dzisiaj poświęcić swoją uwagę albo dzieciom, albo ewentualnie wspomnieniom i przeszłości. Czyli skupienie na tym, co było, powrót do przeszłości, czy to w takiej formie, że no może ktoś sobie dzisiaj przy okazji walentynek o was przypomni i, i właśnie się odezwie, a może wy siądziecie nad jakimś albumem ze zdjęciami, będziecie wracać do przeszłości, będziecie przypominać sobie jakieś różne sytuacje. Może tak być. W każdym razie potrzebujecie odpoczynku, tej pauzy też. No i możecie to różnie, e, różnie się to może zrealizować, tak? Czy to właśnie poprzez jakieś wspomnienia, a może, a może poprzez zabawę z dziećmi, to też jest jakiś relaks, a może w ogóle no, zaczniecie na przykład, nie wiem, coś czytać i będziecie też w tej energii właśnie szukać relaksu i odpoczynku. Waga z kolei, waga dzisiaj ma arcykapłankę i kartę Mów Prawdę. Możecie dzisiaj wyczuć jakąś tajemnicę, można by rzec tak intuicyjnie, tak? Bo to jest karta właśnie intuicji, właśnie takiego wyczucia tego, co się wokół dzieje, ale nie poprzez świadomy umysł, tylko właśnie podświadomość. Więc szukajcie wskazówek we własnym wnętrzu, oczywiście. Sami też mówcie prawdę, ale możecie się właśnie dzisiaj zderzyć z jakimiś sekretami, tajemnicami. No może trzeba się też na to otworzyć, wtedy do Was przyjdą odpowiedzi, przyjdą rozwiązania. Nastawcie się dzisiaj na słuchanie, bo to jest karta bardziej właśnie słuchania, przyjmowania niż mówienia. Karta bardziej właśnie takiej bierności, pasywności. Skorpion, kochani, ma dwójkę monet i kartę Dziel się swoimi talentami.
Kochani, w dwójce monet dokonujemy jakiegoś wyboru, albo, albo przynajmniej powinniśmy dokonać jakiegoś wyboru. Nie zawsze wiemy, co wybrać. Często próbujemy tak przerzucać jak gorący ziemniak z ręki do ręki, tak? I zatrzymać tę sytuację, tak? Próbujemy balansować, być elastycznymi, tak aby utrzymać wszystko, żeby niczego nie stracić. To jest też karta zmian, więc próbujmy tutaj płynąć z tymi zdarzeniami. Macie się dzielić swoimi talentami, więc no myślę, że można to też oczywiście robić. Ale najważniejszą rzeczą jest tutaj utrzymywanie właśnie wszystkiego w równowadze. Ale możecie mieć też takie poczucie, że musicie czyjeś wymagania spełniać, że ktoś was do czegoś, może nie tyle nakłania, ale tak jakby wymaga od was czegoś, tak? I, i wy rzeczywiście sprawdzacie cały czas, czy, czy, czy wszystko się dzieje tak, jak powinno. Możecie mieć różne zajęcia w jednym czasie, tak? Możecie próbować to właśnie ze sobą wszystko pogodzić i em, powiązać. No i kochani, strzelec. Strzelec ma dzisiaj kartę wisielca i spełnione marzenie. Co prawda w strzelcu nie ma jakiegoś działania, znaczy w strzelcu, sorry, w wisielcu nie ma jakiegoś działania, bo to karta zatrzymania, karta takiego nawet można powiedzieć odpoczynku, odpuszczenia pewnej, pewnej aktywności też. No ale skoro mamy spełnione marzenie, to może to jest coś takiego, że właśnie bardzo się o coś staraliście, to marzenie się spełniło i wy czujecie taką ogromną ulgę właśnie, taki spokój wewnętrzny i wręcz sobie możecie na chwileczkę zawisnąć i po prostu poświęcić czas tylko sobie, pomyśleć o czymś, być może poczuć wdzięczność za to, że jakieś marzenie tutaj się spełniło. To jest też takie życie chwilą, tym momentem, delektowanie się właśnie, być może właśnie tym marzeniem, tym spełnieniem. Więc nie ma sensu już tutaj, nie trzeba, nie ma takiej potrzeby, żeby się miotać, żeby się kręcić w kółko. Poświęć chwilę na to, żeby tylko i wyłącznie być. No i koziorożec. Koziorożec ma dzisiaj czwórkę pucharów i kartę i jesteś fantastyczny, drogi koziorożcu. E, więc skoro jesteś fantastyczny, to nie obrażaj się na cały świat, bo dzisiaj koziorożec ma taką troszkę tendencję do łapania właśnie focha, do jakiegoś obrażania się, do bardzo mocnego takiego skupienia się na własnych emocjach, na własnych uczuciach i wszystko tylko dla mnie i ja, i ja, i ja. A tutaj trzeba by było może troszkę się rozejrzeć wokół, nie tylko ty, drogi koziorożcu, ale też inni obok ciebie, bo tutaj raczej w tej karcie da, mało dajemy innym, bardziej skupiamy się właśnie na sobie. Nie okazujemy uczuć, blokujemy się wręcz. A tutaj warto byłoby dostrzec te wszystkie błogosławieństwa, te wszystkie prezenty od losu, jakie masz, jakie posiadasz i z tego się cieszyć, bo tego jest na pewno niemało i jest z czego się cieszyć.
Czasem w tej karcie oczekujemy czegoś cudownego. No i to jest okej, tak? Czekajmy, jesteśmy, zasługujemy na same dobre rzeczy, ale nie popadajmy w takie zawieszenie w tym wszystkim, tak? Żeby tylko i wyłącznie cały czas czekać. Trzeba żyć, być tu i teraz i być aktywnym. Wodnik. Wodnik, kochani, ma dzisiaj szóstkę monet i kartę Nie dogadzaj wszystkim. No cóż, jest to karta takiej właśnie nierówności w dawaniu i w braniu, a do tego mamy nie dogadzaj wszystkim, czyli można podejrzewać, że macie taką tendencję, albo w ostatnich dniach może tak było, że no, robiliście dla wszystkich wszystko, zapominając o sobie. Nie dogadzajcie wszystkim, znajdźcie tutaj równowagę, złoty środek, bądźcie też dla siebie dobrzy i też dla siebie czegoś żądajcie, bo w pewnym momencie wasze zasoby się skończą. I tu nie mówię oczywiście o zasobach finansowych, bardziej mówię o energii, o takiej wewnętrznej sile do, do dawania, tak? Bo jeżeli my nie dostajemy wyrównania, to w pewnym momencie robi się taki deficyt, że już nie ma, jak to się mówi, z pustego i Salomon nie naleje, tak? Więc dbajcie o tą równowagę, dbajcie o to, żeby energia płynęła w dwie strony. Pamiętajcie, że kota można zagłaskać na śmierć, więc tego po prostu nie róbcie, tak? Jeżeli wy coś dajecie, czekajcie też na zwrot energii z drugiej strony. No i ryby. Ryby dzisiaj mają pustelnika i kartę Zaufaj swojej intuicji. No więc rybki, no dla Was taki dzień przemyśleń pewnie, może medytacji, może poszukiwania jakiejś prawdy, może jakiejś odpowiedzi bądź decyzji. Musicie mm, przemyśleć coś, tak? To jest takie prowadzenie właśnie umysłu, który nas gdzieś tam mm, w pewne rejony odprowadza. Na pewno jest tutaj dużo mądrości, dużo doświadczenia i warto z tych energii właśnie korzystać. I tutaj też intuicja do tego dochodzi, więc myślę, że macie narzędzia, aby właśnie odpowiedzi, aby decyzje były podejmowane w sposób właściwy i żeby te odpowiedzi do Was przychodziły. No dobrze, kochani, to byłby piątek. No i teraz sobota. Przyjrzyjmy się sobocie. Sobota to będzie piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wibracja ósemka, księżyc w znaku Panny, ale tylko do południa, bo o godzinie dwunastej czterdzieści cztery przejdzie do Wagi. Dlatego mówiłam, że chyba <clears throat> lepiej byłoby te randki walentynkowe robić w sobotę, bo wtedy wieczorem, powiedzmy, czy tam już po południu nawet księżyc będzie w Wadze, a ta energia zdecydowanie sprzyja właśnie relacjom, sprzyja też właśnie takim w ogóle przyjemnościom ogólnie rzecz biorąc, tak? I myślę, że dodaje takiego i taktu, i dyplomacji, i, i chcemy spędzać czas z innymi ludźmi i chcemy się też pokazywać z takiej najlepszej strony, bo chcemy, żeby było miło, żeby było wygodnie. To nie jest energia wysiłku, to jest energia właśnie przyjemności. Więc przyjemność, atrakcyjność, zaangażowanie to są właśnie te energie, które tutaj będą zdecydowanie płynąć w sobotę, no i później w niedzielę też, bo dalej będzie księżyc w znaku wagi. Więc myślę, że na pewno będzie to dobry czas właśnie na, na spotkania, na w ogóle życie towarzyskie, no a na randki w szczególności. No i cóż jeszcze? Aha, aniołek jeszcze. No tak, weźmy sobie jeszcze aniołka. Aniołek dla nas wszystkich. Aniołek. Nie ma powodu do zmartwień. No myślę, że to, to martwienie to jeszcze ewentualnie mogłoby bardziej gdzieś tam do południa występować, póki będzie księżyc w znaku Panny. No to wtedy faktycznie jeszcze taka energia nas może tutaj dopadać, że tak powiem. Możecie, możecie się martwić o zdrowie, o swoje bezpieczeństwo, no bo w Pannie to takie tematy zawsze do głowy przychodzą. W, po, w połączeniu z ósemką, czyli z energią materii, pieniądza, możecie właśnie mieć tutaj takie zmartwienia typu egzystencjonalnego, typu materialnego, martwienie się o przyszłość właśnie pod kątem pieniędzy, pod kątem rachunków, możliwości finansowych i tak dalej. Ale to tak jak mówię, do południa. Po południu już skupicie swoją uwagę zupełnie na czymś innym. Tu już ważne będą spotkania z ludźmi, te właśnie mm, relacje towarzyskie i to, żebyśmy wszyscy byli zadowoleni. Każdy z nas będzie do tego właśnie dążył. No to mamy niedzielę, kochani. Niedziela, czyli szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wibracja dziewiątka i księżyc w znaku wagi. Waga, tak jak powiedziałam, bardzo dobry czas na spotkania, na romantyczne randki, na kolacje przy świecach i tak dalej, na obdarowywanie się prezentami, no i w ogóle na wszystkie, wszystkie przyjemności. Natomiast no dziewiątka, oczywiście to jest czas zakończeń, więc bardzo możliwe, że gdzieś tam zrozumiecie, że jakieś tematy może nie do końca są dla Was, że przychodzi czas, żeby od czegoś się uwolnić, żeby coś zakończyć, posprzątać, żeby zrobić miejsce być może na coś mm, nowego. No i weźmiemy sobie jeszcze aniołka.
Istnieje coś lepszego. No dokładnie tak, widzicie? Czyli robimy porządki, robimy, robimy, sprzątamy przestrzeń wokół nas właśnie po to, żeby coś lepszego mogło do nas przyjść, żebyśmy mieli na to przygotowaną przestrzeń. Kochani, tyle. Życzę Wam cudownego weekendu, no i do usłyszenia już wkrótce.